Spółka akcyjna Adast Systems jest jednym z przodujących producentów elektronicznych dystrybutorów paliw i mierników do dystrybucji paliw. Spółka nawiązuje do 70-letniej tradycji produkcji tych urządzeń, znanych pod oznaczeniem ADAST. Montaż dystrybutorów odbywa się w zakładach spółki w Adamowie. Agregaty pompujące i mierniki przepływowe cechują się bardzo niską awaryjnością, co jest wynikiem wieloletniego rozwoju technicznego, rygorystycznej kontroli jakości oraz dokładności wytwarzania. Spółka Adast Systems posiada szereg certyfikatów i wyróżnień zdobytych na licznych targach przemysłowych. Został oceniony także wyraźny design dystrybutorów. Dystrybutory z Adamowa działają w setkach stacji benzynowych nie tylko w Republice Czeskiej, ale także na Słowacji i Ukrainie, w Polsce, Rosji, Białorusi, Turcji, w krajach byłej Jugosławii, Sudanie lub Panamie. Ze stacji paliw zlokalizowanej nieopodal Kremla z dystrybutorów Adast Systems korzystają także kierowcy rosyjskiego prezydenta. Nie tak dawno dystrybutory spółki Adast Systems zostały zainstalowane w 120 modernizowanych stacjach Euro-Oil eksploatowanych przez spółkę Czepro. Instalację dystrybutorów w krajach Unii Europejskiej ułatwia niedawno uzyskany certyfikat MIT. Adast Systems dostarcza także dolne technologie stacji paliw, a także systemy sterujące i kasowe, które kompleksowo sterują i monitorują technologie dystrybucyjne stacji benzynowej. Nowością są dostawy technologii dla dystrybucji bezgotówkowej i bezobsługowej paliw. Najnowszą produkcję przedstawia typoszereg V-Line z modelami Major, Popular, Minor i dalej dystrybutory do wydawania dodatku AdBlue i biopaliw. Nowy typoszereg V-Line wskazuje aktualne trendy produkcji spółki, którymi są wykonanie wszystkich części w dużej odporności przeciw korozji, długa żywotność podzespołów, wielofunkcyjna elektroniczna jednostka sterująca z mikroprocesorem, możliwość podłączenia komunikacyjnego do większości systemów sterujących, wykorzystanie komponentów najwyższej jakości, niskie wymagania na konserwację i serwis oraz atrakcyjna cena. Wizją spółki Adast Systems jest być firmą stabilną, konkurencyjną i w pełni zorientowaną na potrzeby klientów.